Cześć, z tej strony ja, Mysia, i witam Was w pierwszym odcinku po zapowiedzi na moim kanale. I dzisiaj zrobimy sobie taki bardziej spokojniejszy odcinek. Może coś kupimy za te 302. Ale pierwsze co robimy, to tak, napiszę statusik. Nie zmieściła mi się jedna litera. To ja wiem, co jest. Tak. Teraz nagrywam jakąś buźkę fajną. No nawet może być tak. Zapisujemy. I teraz tak, przejdźmy sobie najpierw, zobaczmy, czy dostaliśmy jakieś nowe prezenciki. I tak, mamy 3 prezenty. Zlagowało mnie, bo ja tak naraz otworzyłam. O, ładne. Też takie ładne. No to mi nawet jest w sumie niepotrzebne, bo takie mam, no ale spoko. Dobra. Na początku sobie tak. Ubierzemy się, tylko fajnie by było jeszcze, żeby nam nie lagowało. Więc proszę, okej. Mamy. Jakoś się przebierzemy, tylko fajnie by było właśnie, żeby nam nie lagowało. Przepraszam na chwilkę, bo ktoś mi napisał i muszę to odczytać. Okej. Już. Wtedy zaczęła lagować, bo jakaś osoba doszła. Dobra, piszą mi. Ja się tutaj chcę na spokojnie przebrać. No, ubierzmy sobie nawet tą nową.
To dostałam jeszcze przed nagrywaniem odcinka. Otworzyłam to sobie, bo to chyba dostałam. Czekajcie. Przerwę na chwilę, bo jej odpiszę i tyle. <coughs> Dobra, odpisałam jej, coś tam ode mnie chciała. To jej napisałam, żeby nie przeszkadzała, bo nagrywam odcinek. Jak będzie przeszkadzać, to sobie wyciszę czaty. Może to wezmę? Dobra. Nie. O, to jest spodnie, spoko może być. Okej, tak może być. W ogóle ostatnio się, można powiedzieć, zakochałam w tych włoskach. Bardzo ładne. Zmienimy sobie też tutaj animkę. Może jakąś fajną znajdziemy. A w sumie, czekajcie. Niech będzie tak. Okej. Teraz chodźmy do sklepu. <clears throat> Może znajdziemy coś fajnego. Może jakieś spodnie znajdziemy. Jakiś może, właśnie, może jakiś dodatek <laughs> znajdziemy fajny, bo dodatków to mi szczerze mówiąc brakuje. Więc przejdziemy sobie na dodatki. Więc zobaczmy sobie, jakie dodatki nas stać. No w sumie dodatki nie są aż takie drogie jeszcze, że ja mogę kupować dla VIP, a te dla VIP są tańsze też troszkę niż te normalne. Znaczy się niektóre. Jakieś maski są. Ja nie wiem, po prostu tutaj to jest masa jakichś dodateczków.
Ja bym się właśnie zajęła, chciałabym się zająć właśnie jakimś takim fajnym dodatkiem, żeby po prostu jakiś taki fajny znaleźć. No może maseczka akurat nie. Na MSP chyba raczej jeszcze nie ma osoby zarażonej. No banana to też raczej nie. Chociaż dużo osób, chociaż kiedyś była moda na tego banana. I dużo osób sobie kupowało i teraz dużo osób ma banana. Ogólnie te spodnie dostałam z listy życzeń, bo ja sobie dodałam te spodnie na listę życzeń, jak robiłam kiedyś looka, jak jeszcze miałam stary kanał, to robiłam looka i dodałam sobie te spodnie na listę życzeń i teraz od kogoś dostałam. Ja nie prosiłam, ale dostałam. No to fajnie, no. Fajnie, jak ktoś mi chce kupić coś takiego z listy życzeń, no to ja mu nie bronię. <clears throat> Oczywiście wy też, moi widzowie, możecie dawać mi prezenty do ładowania VIP i różne takie rzeczy. Jak tylko będziecie chcieli, to zawsze możecie dać. Ja was nie zmuszam, ja wam tylko mówię, że możecie mi dawać prezenty. Bo to ja mam nowy kanał, więc może niektórzy nie wiedzą tego, że po prostu no mi to nie przeszkadza, jak ktoś mi nie daje prezentu, nie przeszkadza mi to, jak ktoś mi daje prezent. Ja lubię też dostać prezenty, bo też nie muszę tyle wydawać, ale też no po prostu też nie potrzebuję tych prezentów aż tak. Wiecie, czy tego nie kupić, bo ładne. <laughs> Węża raczej nie i też mnie na niego nie stać, więc odpada. Wąż rzeczny odpada. Musimy znaleźć coś innego, bo wąż rzeczny odpadł. Bo wąż rzeczny jest za drogi. I mnie nie stać na węża rzecznego. <laughs> Dobra. A, ja zapomniałam jeszcze powiedzieć na początku filmu. <clears throat> Jeżeli film wam się podoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia o wszystkim, co wrzucam. No i ja mam wielką nadzieję, że wam się podoba to, co ja nagrywam, bo staram się. Gdybyście widzieli mój poprzedni kanał, no to się mocno poprawiłam, bo na moim poprzednim kanale, no nie powiem, jak nagrywałam. Nie powiem. No ale no nie było za dobre to moje nagrywanie na moim poprzednim kanale. W ogóle tutaj mi się nie chce załadować. Jakieś.
Mam praktycznie cały ten. Mam praktycznie cały internet, tylko jednej kreski brakuje, mi się nie chce zalogować jakaś dziewczyna. Może mam za dużo tego? No nie wiem, no usunęłam jedno, bo <laughs> tylko jedno mogę usunąć, chociaż w sumie to też mogę, nie przestanie mi nagrywać. Okej. No to mi zalogowało, ta cały czas mi nie chce zalogować. No dobra. Mniejsza o to. Ale to jest po prostu, no dziwne, że mi nie chce zalogować. Sprawdzimy sobie. Już 9 minut nagrywamy. Ja nie chcę też robić zbyt długich odcinków, bo mi się nie wrzucą na YouTube'a. No a ja wam mówiłam, że dzisiaj taki luźniejszy odcinek. To jest to po prostu, to jest u dużo osób, to jest po prostu, wszyscy to po prostu lubią, uwielbiają i to jest bardzo ładne, no. To muszę przyznać, bo ładne jest. To kupię sobie to. No co tam. Może nie akurat w czarnym kolorze, bo ładne są takie jakieś kolorki. A na przykład z nowej palety będą ładne. To mi się przynajmniej wydaje. Tylko oczy mam za duże, no ale... Dobra, kupujemy. I też znowu będziemy musieli zmienić skina, no bo to nam nie pasuje. Ja sobie chyba zresetuję MSP. Tak będzie najlepiej. Nie będzie mi lagować. No i zrobimy sobie szybki luczek, poprawimy. Musimy sobie oczy zmienić na pewno. Czemu? Przecież zresetowałam MSP. O, dobra. Musimy sobie oczy zrobić inne, no bo to te oczy po prostu przeszkadzają w tych okularach. No ładniutkie są. Ładniutkie, ładniutkie, przyznam. U mnie się nie spodziewajcie jakichś wow odcinków, no bo ja jestem dopiero, zaczynam z tą całą przygodą na tym moim nowym kanale, nagrywaniu MSP i w ogóle. No, nagrywałam już wcześniej, no ale to tak słabo, miałam 0 subskrypcji, nawet wam mogę powiedzieć. Więc no nie oczekujcie czegoś wielkiego od po prostu moich filmów. Coś tam oczekiwać możecie, ale no po prostu jakieś wielkie rzeczy, no raczej nie, no bo Już muszę zalogować i zawsze jak się loguję, to czarne usta mam. Nie wiem dlaczego, ale tak zawsze jest. Ja sobie kupuję na przykład usta czerwone, a mam czarne. I muszę zmienić sobie animkę. Nie chcę już mieć tego, no fajne jest, no ale... Wezmę sobie. Dobra. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie mój look. No a my już się będziemy żegnać. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku w górę, no i subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów na moim kanale. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!